Rok 2022 to był już kolejny, można powiedzieć, taki bardzo ciekawy rok, jeżeli chodzi o rynek najmu, bo pierwszy taki pamiętny to był rok 2020, kiedy mieliśmy załamanie popytu w związku z pandemią, a 2022 to można powiedzieć odwrócenie sytuacji i z kolei popyt był bardzo, bardzo wysoki. Przyczyną tego bardzo wysokiego popytu jest oczywiście wojna. Ona spowodowała napływ milionów osób, które uciekały przed wojną, no i nagle do Polski właśnie napłynęło kilka milionów osób, które przecież musiały gdzieś mieszkać. No i nie dało się tego popytu zaspokoić w tak krótkim czasie, więc na rynku najmu to spowodowało, że zniknęły bardzo szybko niemalże wszystkie oferty, a te nieliczne, które zostały, no miały coraz, coraz wyższe ceny. Później już po okresie marca, kwietnia już trochę, powiedzmy, sytuacja się uspokoiła, ale w dalszym ciągu te stawki rosły, no bo wciąż działały też inne czynniki na tym rynku. Mieliśmy bardzo wysokie, coraz wyższe z miesiąca na miesiąc stopy procentowe. Od kwietnia weszła też rekomendacja Komisji Nadzoru Finansowego, która spowodowała, że trudniej było uzyskać kredyt hipoteczny. I te dwa elementy, wyższe stopy procentowe i do tego rekomendacja Komisji Nadzoru Finansowego, one spowodowały, że osoby, które no, powiedzmy już były na pewnym etapie życia i chciałyby się przenieść do własnego mieszkania, nie mogły tego zrobić. One zostały zamrożone na tym rynku najmu i nie zwalniały miejsc dla tych młodych, którzy dopiero, powiedzmy, wchodzili na rynek pracy, czy też studentów. Te roczniki, które wtedy wchodziły, no nie miały też miejsca zwolnionego przez te roczniki starsze, 30-latków powiedzmy, więc w związku z tym to też kumulowało popyt na tym rynku. Do tego jeszcze mieliśmy też taki popandemiczną powrót do normalności, tak to można nazwać. No, wiele osób, studentów, też pracowników wróciło z rodzinnych domów do dużych miast, no i znowu szukali mieszkań na wynajem. Do tego doszła jeszcze wysoka inflacja, która powoduje, że i wyższe są koszty utrzymania mieszkania, i wyższe są koszty remontów, więc te wszystkie elementy działały niestety w tą stronę, że stawki najmu rosły i w sumie od stycznia do listopada o 23% tak średnio wzrosły stawki najmu w badanych przez nas 16 miastach. Największe wzrosty odnotowaliśmy w Krakowie 33%, Wrocławiu 32%, Toruniu i Warszawie po 31%. We wszystkich badanych miastach stawki wzrosły, ale no, były oczywiście takie miasta, gdzie te wzrosty były trochę mniejsze i tu przykłady to Katowice, wzrost o 15%, Częstochowa, Szczecin i Białystok po 18%. Tam wzrosty były najmniejsze.
W tym roku prawdopodobnie sytuacja na rynku najmu będzie już dużo bardziej stabilna, zarówno jeżeli chodzi o popyt, jak i o podaż. Tu nie spodziewamy się jakichś bardzo dużych zmian. Jeżeli chodzi o podaż mieszkań, no tych mieszkań raczej nie będzie przybywało ze względu na to, że opłacalność inwestycji w mieszkanie na wynajem jest co prawda wyższa niż była przed rokiem, ale z drugiej strony jeszcze wyższe zyski można uzyskać, czy to inwestując w obligacje skarbowe, czy też w przypadku obligacji, więc tych chętnych, którzy by nowe mieszkania teraz kupowali, wystawiali je na wynajem, nie jest zbyt wielu. Z drugiej strony, jeżeli chodzi o popyt, też już to największy okres zainteresowania minął. No i jeżeli nie wydarzy się nic jakiegoś niespodziewanego, no to tu już jakichś takich dużych czynników, jeżeli chodzi o popyt, nie dostrzegamy. Wręcz nawet minimalnie ten popyt być może spadnie ze względu na to, że w połowie roku ma ruszyć ten nowy program z głośnym kredytem na 2%, do tego złagodzona ma zostać rekomendacja Komisji Nadzoru Finansowego, no więc być może wreszcie te osoby, które zostały uwięzione w najmowanym mieszkaniu, uwięzione, czyli no nie mogły kupić własnego mieszkania i wciąż były zmuszone do najmowania, być może w drugiej połowie roku nareszcie będą mogły kupić własne mieszkanie, no i tym samym zwolnią mieszkanie dla innych osób, tych właśnie młodych roczników, które dopiero wchodzą na rynek najmu, bo te zmiany zapowiadane z jednej strony trochę poprawią dostępność kredytów hipotecznych, a jednocześnie też obniżą ratę, więc tu taki czynnik, który będzie działał być może trochę na zmniejszenie tego popytu, no ale też nigdy nie wiadomo, te ostatnie lata pokazały, że potrafią się dziać rzeczy nieprzewidywalne i nagle popyt może niespodziewanie spadać albo niespodziewanie rosnąć, więc oczywiście nie można wykluczyć, że znowu coś takiego się wydarzy, no ale jeżeli już się nie wydarzy, jeżeli powiedzmy nie będzie takich nieprzewidywalnych wydarzeń, to raczej na tym rynku będzie dość stabilnie, czyli zarówno popyt, jak i podaż będą stabilne, a to oznacza, że ceny powinny być również stabilne, czyli to oczywiście oznacza, że w praktyce będą takie miasta, w których trochę stawki wzrosną, będą takie, w których trochę stawki spadną, ale generalnie rzecz biorąc będą to raczej niewielkie zmiany.